Wiesz, jest taka jedna dość prowokacyjna myśl. Technologia z natury sprawia, że wszystko tanieje. A cała nasza gospodarka, od kredytów po emerytury, jest zbudowana na czymś dokładnie przeciwnym – na inflacji.
Mhm.
I teraz pytanie, co się stanie, kiedy te dwie siły, tak totalnie przeciwstawne, zderzą się ze sobą czołowo?
To jest y, dokładnie to pytanie, które stawia Jeff Booth w swojej książce The Price of Tomorrow. I dzisiaj spróbujemy rozłożyć na czynniki pierwsze jego argument.
A ten argument jest?
Prosty, a jednocześnie no, trochę przerażający. Mówi, że system operacyjny świata, ten oparty na długu i inflacji, jest kompletnie niekompatybilny z przyszłością, którą tworzy nam technologia.
Dobra, to wgryźmy się w to, bo to nie jest jakaś tam akademicka dyskusja.
Nie, w ogóle.
Przepaść. Okej, to zacznijmy od tego, co wydaje się takie oczywiste. Cały system, w którym żyjemy, opiera się na inflacji.
No tak.
Idziemy do pracy, liczymy na podwyżkę, kupujemy mieszkanie, z góry zakładając, że jego wartość wzrośnie. To jest ta obietnica postępu.
Dokładnie.
To jest ten smar w trybach całej maszyny.
Problem w tym, że technologia działa jak piasek rzucany w te tryby. Jest siłą e, z natury deflacyjną. Booth podaje tu genialny przykład. Pamiętasz pierwszy telefon komórkowy? Taka Motorola z osiemdziesiątego ósmego roku.
Cegła.
Totalna cegła. Kosztowała dwa tysiące dolarów, ważyła kilogram, a minuta rozmowy półtora dolara.
A dzisiaj mamy w kieszeni coś, co jest superkomputerem, aparatem, centrum rozrywki w jednym i realny koszt tego urządzenia jest praktycznie zerowy w porównaniu do możliwości.
Właśnie. To jest czysta podręcznikowa deflacja. Dostajemy niewyobrażalnie więcej za, no, niewyobrażalnie mniej. I to nie jest tylko o telefonach.
Jasne.
To się dzieje z mocą obliczeniową, z informacją, a za chwilę z energią, transportem. Technologia to po prostu maszyna do tworzenia obfitości.
I tu jest ten paradoks, bo zamiast się z tej obfitości cieszyć, nasze rządy i banki centralne panicznie się jej boją.
Tak.
Robią wszystko, żeby z nią walczyć. Jakim cudem?
Skąd oni biorą amunicję w tej walce?
Amunicją jest kredyt, po prostu dług. Booth przytacza dane, które są, no serio, oszałamiające. Od dwutysięcznego roku światowa gospodarka urosła o jakieś czterdzieści sześć bilionów dolarów.
Brzmi nieźle. Brzmi nieźle. Ale żeby to osiągnąć, stworzono sto osiemdziesiąt pięć bilionów dolarów nowego długu.
Czekaj, czekaj, sto osiemdziesiąt pięć bilionów?
Tak?
Czyli na każdego jednego dolara realnego wzrostu stworzyliśmy ponad cztery dolary długu.
Dokładnie tak.
To brzmi jak Piramida finansowa.
On używa dokładnie tego określenia. Gospodarka Ponzi. To jest system, który musi biec coraz szybciej, pożyczać coraz więcej, żeby tylko nie upaść.
Maskujemy deflacją, długiem.
Właśnie. Ale jest tu haczyk. Bo połączenie długu i deflacji to jest mieszanka wybuchowa. Dług spłacasz w przyszłości, a jeśli w świecie deflacji ceny i pensje spadają, to twój dług staje się realnie coraz większy.
Coraz trudniejszy do spłacenia.
To jest prosta droga do masowych bankructw.
Rozumiem, ale czy to nie jest zbyt pesymistyczne? Przecież ten dług sfinansował też realne innowacje, autostrady, badania.
Jasne, to jest bardzo dobra uwaga. On nie mówi, że dług sam w sobie jest zły. Problem pojawia się, gdy system się od niego totalnie uzależnia.
Jak od narkotyku.
Trochę tak. Jak od sterydów. Na krótką metę dają imponujące wyniki, ale w długim terminie niszczą organizm od środka. System stracił zdolność do, powiedzmy, zdrowego, organicznego wzrostu.
To jest spójna i dość przerażająca teoria, ale jeśli to jest takie logiczne, to dlaczego ekonomiści, politycy, dlaczego oni tego nie widzą?
Bo, jak twierdzi Booth, nasze mózgi po prostu nie są do tego stworzone.
Jak to?
Jesteśmy beznadziejni w intuicyjnym rozumieniu wzrostu wykładniczego. On używa dwóch klasycznych przykładów. Pierwszy. Dostajesz grosz, który podwaja wartość każdego dnia. Po trzydziestu jeden dniach masz ponad dziesięć milionów dolarów.
Niesamowite.
Nasz umysł na początku widzi jeden, dwa, cztery, osiem groszy i myśli liniowo. Nie jest w stanie pojąć tej eksplozji na końcu.
A drugi przykład?
Z kartką papieru. Złóż ją na pół pięćdziesiąt razy. Jak będzie gruba?
No, nie wiem, parę metrów.
Właśnie, a prawda jest taka, że jej grubość sięgnęłaby od Ziemi do Słońca.
Wow.
Nasza intuicja kompletnie tu zawodzi. A prawo Moore'a, czyli podwajanie mocy obliczeniowej co półtora roku, to jest dokładnie to składanie kartki papieru. Jesteśmy już, powiedzmy, w okolicy czterdziestego złożenia. Zmiany są tak szybkie, że wykraczają poza nasze rozumienie.
I to nie jest tylko ciekawostka, to ma realne, katastrofalne skutki dla biznesu.
Dokładnie. Booth podaje tu dwa koronne przykłady. Pierwszy – Kodak. To jest historia wręcz tragiczna.
Tak.
Ich własny inżynier wynalazł pierwszy aparat cyfrowy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Zarząd na to spojrzał i powiedział: urocze, ale schowaj to, żeby nikt nie zobaczył.
Byli tak zamknięci w swoim świecie kliszy filmowych.
Totalnie. Nie potrafili sobie wyobrazić świata bez nich. No i w dwa tysiące dwunastym roku Kodak, gigant, po prostu zbankrutował.
A drugi przykład jest jeszcze bardziej ironiczny – Sears,
Absolutnie. Sears w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku wymyślił sprzedaż wysyłkową. To był Amazon swoich czasów. A sto lat później ta sama firma kompletnie przegapiła internet.
który wykorzystał Bezos, opierając się na tej samej idei.
Dokładnie.
Sears nie zginął przez brak technologii. Zginął, bo zapomniał, kim jest.
Wiesz co, to jest fascynujące. Czyli lekcja nie jest o technologii, ale o tożsamości. Firmy umierają, bo tak kurczowo trzymają się tego, kim są, że boją się tego, kim musiałyby się stać.
Tak. Bronimy naszych przekonań jak twierdzy. Wolimy walczyć o starą mapę, nawet gdy wszystko wskazuje, że prowadzi nas na manowce.
Skoro nasze myślenie nas zawodzi, to skupmy się na konkretach. Gdzie Booth widzi te deflacyjne siły w akcji już teraz? Co jest na czele tej rewolucji?
Na absolutnym szczycie listy jest sztuczna inteligencja. I od razu mówi, porównywanie jej do elektryczności czy silnika parowego to błąd.
Dlaczego?
Bo elektryczność nigdy nie miała ambicji, żeby stać się mądrzejsza od nas, a A I jest na trajektorii do przewyższenia ludzkiej inteligencji w każdej dziedzinie.
No dobrze, ale zaraz. Czy my tego już nie słyszeliśmy?
Słyszeliśmy, jasne.
Że praca się skończy przy maszynach parowych, przy komputerach, a potem okazywało się, że powstają nowe zawody.
Tak, ale tu jest fundamentalna różnica. W skali i w tempie. Najlepszy przykład to AlphaGo Zero. Pierwsza wersja, która pokonała mistrza świata w Go, uczyła się na milionach ludzkich partii. Ale jej następca?
Dostał tylko zasady gry?
Tylko zasady. Nikt nie pokazał mu ani jednej ludzkiej partii. Uczył się, grając sam ze sobą, w ciągu trzech dni.
Zaledwie trzech dni.
Tak. Osiągnął poziom, który pozwolił mu zniszczyć poprzednią, mistrzowską wersję. Wynikiem sto do zera.
To jest naprawdę niepokojące, bo jeśli maszyna w siedemdziesiąt dwie godziny osiąga nadludzką biegłość w tak złożonej grze, to co to oznacza dla prawników, radiologów, analityków?
Właśnie. To jest to pytanie za bilion dolarów. Drugi obszar, który Booth wskazuje, jest zaskakujący. Energia.
No tak, bo myślimy o rosnących cenach ropy i gazu.
A on mówi o słońcu. Koszt energii słonecznej spada w przewidywalny, wykładniczy sposób. To tak zwane prawo Swansona. Przy każdym podwojeniu produkcji paneli ich cena spada o dwadzieścia procent.
Już teraz słońce jest w wielu miejscach najtańszym źródłem energii w historii.
Dokładnie. A przemysł energetyczny to jakieś dziewięć procent światowego P K B. Wyobraź sobie to deflacyjne tsunami, gdy koszt jednego z najważniejszych zasobów zaczyna dążyć do zera.
Co odblokowuje rozwiązania innych problemów, jak na przykład brak wody pitnej. Przy darmowej energii odsalanie wody morskiej staje się banalnie tanie.
I na koniec trzeci jeździec deflacyjnej apokalipsy – autonomiczny transport. Tutaj też często nie doceniamy skali zmiany. Prywatny samochód jest wykorzystywany średnio przez pięć procent czasu.
A przez dziewięćdziesiąt pięć procent stoi i traci na wartości.
Mhm. A flota autonomicznych taksówek mogłaby być w ruchu przez siedemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt procent czasu. To znaczy, że potrzebowalibyśmy dziesięciokrotnie mniej pojazdów.
To oznacza upadek nie tylko przemysłu motoryzacyjnego.
Ale całej gospodarki, która wokół niego wyrosła.
Ubezpieczycieli, warsztatów, parkingów, a przede wszystkim milionów zawodowych kierowców. To nie jest ewolucja. To trzęsienie ziemi.
Okej, czyli mamy potężne siły technologiczne zderzające się z systemem ekonomicznym, który próbuje utrzymać iluzję wzrostu przez dług. Co to oznacza dla społeczeństwa?
I tu dochodzimy do najmroczniejszej części tej analizy. On łączy tą presję ekonomiczną bezpośrednio z rosnącymi napięciami społecznymi, z polaryzacją.
W jaki sposób?
Kiedy ludzie tracą poczucie, że ich ciężka praca prowadzi do lepszej przyszłości, tracą nadzieję. A człowiek bez nadziei jest, no, niezwykle podatny na proste, plemienne narracje.
Czyli to, co on sugeruje, to, że kiedy widzimy ludzi głosujących na skrajne opcje, to niekoniecznie jest to spór ideologiczny.
Ale raczej ekonomiczny krzyk o pomoc.
Krzyk ludzi, którzy czują, że grunt usuwa im się spod nóg.
Właśnie tak. I wtedy nasza biologiczna potrzeba przynależności do grupy staje się narzędziem manipulacji. Najłatwiej zjednoczyć grupę, tworząc wspólnego wroga. Zaczynamy obwiniać innych imigrantów, elity, za problemy, których przyczyna jest znacznie głębsza.
A technologia, która jest źródłem problemu, staje się jednocześnie jego katalizatorem. To takie straszne sprzężenie zwrotne.
Tak. Algorytmy mediów społecznościowych zamykają nas w bańkach informacyjnych. Pokazują nam to, co potwierdza nasze przekonania.
W rezultacie ludzie z innej bańki wydają się nam nie tylko w błędzie, ale wręcz szaleni albo źli.
To tworzy idealne warunki do erozji zaufania i pogłębiania podziałów. Autor przywołuje tu eksperyment Robbers Cave.
Ten z lat pięćdziesiątych?
Tak. Pokazał, jak dziecinnie łatwo jest stworzyć ostry konflikt między dwoma grupami chłopców, każąc im rywalizować o ograniczone zasoby. W naszym świecie to są kurczące się, dobrze płatne miejsca pracy.
Ale pokazał też, jak ten konflikt zażegnać.
I to jest kluczowe. Poprzez stworzenie problemu nadrzędnego, którego żadna grupa nie mogła rozwiązać sama. Potrzeba współpracy przezwyciężyła wrogość.
Podsumowując, obraz jest ponury. Próbujemy gasić pożar dwudziestego pierwszego wieku benzyną z dwudziestego wieku. Jakie są więc proponowane wyjścia?
Booth analizuje dwie najczęstsze ścieżki i obie odrzuca. Pierwsza to więcej tego samego. Dalsze drukowanie pieniędzy, obniżanie stóp, to jest odwlekanie nieuniknionego.
Powiększanie bańki.
Tak, co sprawia, że ostateczny krach będzie jeszcze boleśniejszy.
A druga, coraz popularniejsza propozycja to redystrybucja, wyższe podatki i dochód podstawowy.
I tu jest bardzo krytyczny. Mówi, że to leczenie objawów, a nie przyczyny. Utrwalamy podział na dwie klasy. Małą grupę właścicieli technologii i całą resztę społeczeństwa uzależnioną od państwowych transferów.
Dobra, czyli odrzuca drukowanie pieniędzy i odrzuca dochód podstawowy. No to wygląda, jakby zapędził się w kozi róg. Co zostaje?
Jego propozycja jest tak prosta i tak radykalna, że aż brzmi jak szaleństwo.
Czyli?
Mówi: Przestajmy walczyć z deflacją. Poddajmy się jej. Zaakceptujmy ją jako naturalną konsekwencję postępu. Zamiast desperacko pompować inflację, pozwólmy cenom swobodnie spadać.
Ale chwila, to brzmi jak przepis na chaos. Wszyscy ekonomiści ostrzegają przed spiralą deflacyjną. Ludzie odkładają zakupy, bo wiedzą, że jutro będzie taniej.
I Booth adresuje ten argument. Mówi, że mylimy dwa rodzaje deflacji. Ta, której się boimy, to deflacja wywołana krachem kredytowym, ale deflacja technologiczna jest inna.
Ona wynika ze spadku kosztów produkcji.
Dokładnie. Ceny smartfonów spadały przez dekady, a ludzie i tak kupowali nowe, bo oferowały coraz więcej. W świecie, w którym koszt jedzenia, energii, transportu z roku na rok maleje, utrata pracy przestaje być katastrofą.
Chodzi o oddzielenie przetrwania od posiadania tradycyjnej pracy.
Tak. To jest fundamentalna zmiana.
Wiesz, to wykracza daleko poza ekonomią. To staje się wyzwaniem dla naszej tożsamości. Uczono nas, że nasza wartość jest związana z pracą. Kim jesteś? Jestem lekarzem, nauczycielem. Może największą barierą jest nasz własny strach przed przyszłością, w której ta definicja przestaje obowiązywać.
I to prowadzi nas do ostatniej prowokującej myśli. Booth pyta, a co jeśli to wszystko nie jest zagrożeniem, ale największą szansą w historii ludzkości?
Jak to rozumieć?
Jeśli technologia zaspokoi nasze podstawowe potrzeby, uwalniając nas od pracy dla samego przetrwania, to co byśmy zrobili z naszym czasem? Co nadałoby sens naszemu życiu w erze obfitości?
Może po raz pierwszy w historii moglibyśmy masowo zająć się tym, co czyni nas ludźmi. Kreatywnością, nauką, budowaniem relacji. Może to szansa na nową epokę oświecenia, dostępną dla wszystkich?
To potężna i, szczerze mówiąc, dająca nadzieję wizja. Pytanie, czy będziemy mieli odwagę, by ją zrealizować.